Hej, hej, witajcie, ja jestem Siejson, to jest kolejny odcinek, to jest kolejny odcineczek na moim kanale oczywiście. Robimy sobie kolejne przygotowania misji w terenie, wyposażenie i tutaj mamy kolejne yy, wyposażenie misji. One są akurat wszystkie wymagane, ale na przykład palnik acetylenowy jest opcjonalny, dlatego sobie popatrzcie, które misje są obowiązkowe, a które nie. Dzisiaj robimy sobie przecinarkę plazmową, ona jest obowiązkowa w moim przypadku, ale w waszym niekoniecznie musi być, bo ja akurat mam chyba naszyjnik do zdobycia, jeśli nie mylę. Ok, lecimy do kryjówki, zobaczymy, gdzie jest ta kryjóweczka. No, kryjówka jest dość daleka, jak widzicie. Dlatego możemy sobie użyć tutaj naszej mocy. Jak zwykle jest to bardzo fajne naprawdę, bo po co mam podróżować po całej mapie, jak mogę sobie za dwa tysiące dolarów przepłynąć w jakieś konkretne miejsce. Nie wiem, niech to będzie te Vespucci Beach, to jest taka jedna z lepszych lokalizacji moim zdaniem. Dlatego no, patrzcie na początku, jakie macie przygotowania, a, a potem patrzcie przygotowania, jakie macie główny cel. Dlatego nagrywam to każdy odcineczek osobno, że po prostu każdy może sobie dopasować do tego, co potrzebuje. Fajny ma ten taki klakson, tak to mogę nazwać. Tu godło, kurde, nie wiadomo co to jest. Trzy godło jest Polska, ale to takie na środku. Znaczy to jest flaga, godło, tak. No dobrze powiedziałem na początku. Okej, lecimy po helikopter. I lecimy do kryjówki. Tak naprawdę misje są bardzo proste. Ja już robię, co prawda w dość dużych odstępach czasu, ale myślę, że w godzinkę da się z tym wszystkim wyrobić, jak tak to zrobicie sprawnie. Wiadomo, jak będziecie mieli ekipę, to będzie szybciej. Od dwóch do, od godziny do półtora, półtora godziny, dwie godziny. W sumie można jakoś zrobić takiego speedruna.
If we are going to get into Mister Rubio's bulletproof display case without breaking what's inside, we will need very specialized tools.
Może zróbmy sobie odcineczek, gdzie wszystko na jednym odcinku robię taki, wiecie, długi odcineczek z, ze wszystkim.
Plasma cutter.
Tylko niech to nie będzie akurat to samo przygotowanie co teraz.
But tool such as this is very easy to trace, and this is very bad for us, so we borrow it from someone. A gang who is planning the robbery of their own. I have been given tip of their safe house. That is where we start.
Okej, jakiś inny gang też, prób, też próbuje zrobić napad. Pytanie, czy też tego samego gościa? W zwiastunie mieliśmy taki moment, gdzie jakiś chłop leżał martwy, nie?
Remember always, Captain, I am the man who lives in your ear, but we sail on your ship.
Na wysy-, wyspa go wytegowała.
This is your operation, your payday.
Wysypała. Czekajcie, bo ja źle siedzę i mi pad zaraz padnie, bo na kolanach mi on leży.
I am the grease in the wheel, the elastic in the underwear, the caviar in the tin. But this is all. You are the capitan.
Tam była kamera, której nie zniszczyłem.
Okay, you are in location, but not in gunfight. Nobody home? Hmm. Perhaps they have started the job sooner than anticipated. Look around. There must be some plan, some document that will give clue to where they are.
Co mam znaleźć? Aha, zdjęcie zrobić tego napadu.
Something I can cross-reference. All I need is a photograph.
Okej, możemy to usunąć sobie oczywiście. Tu zdjęcie, aha, dobra, bo ja za blisko stoję, o to chodzi. Dobra, sorry. Sorry, YouTube viewers. O, proszę bardzo. Możemy zaraz spadać, czy, czy jeszcze coś?
That should work. Give me a second.
Oby nikt mnie nie, nie zaatakował na koniec. Made in China, gdzieś tam było logo. Nie, tak nie można zniszczyć, dobra, to nie ten, bo na niektórych przygotowaniach trzeba to zniszczyć. Terperro. Kurde. Zniszczyć coś, jak nie zniszczycie, to mają info szybciej. Tu lecimy. Okej, może jakaś muzyczka, co? Gro. Nie wiem, czemu gra mi domyślnie wyłącza radio. Mimo tego, że go nie ustawiłem nigdzie. Może dlatego, że na live'ach przez większość czasu mam wyłączone radio, mam zawsze Spotify'a.
We here at the Mirror Park Tavern in Mirror Park are overjoyed to still slipping Los Santos, sipping our favorite brownie stout.
Nie wiem, choć się domyślam.
Here's to you, Joy Yours.
Okej, ja tego jeszcze nie widzę. To jest gdzieś tutaj. Nawet jakieś auto stoi już. A, bo nie robią napad w tym momencie. A my im to gwizdniemy. To był niewinny cywil, kurde. Zaskoczyli mnie, że tak to powiem. A ja w każdym odcinku ginę, to ja jestem jakimś amatorem. Jak to robię na live'ach, tak na chillaucie, to ani jednej śmierci, no po prostu... Dobra, no. Po prostu tutaj jestem tak dobry, że za dobry. Czy oni uciekają? Dobra, w ogóle poleciał na otwarte, no. Na głęboką wodę poleciał. Te shotguny mają mega... A gdzie on jest? Gdzie jest jeszcze jeden hop? Kurczę, ale kabel od myszki mam za krótki, muszę sobie go wyciągnąć, bo mi spadł sobie biurko.
This time there was shooting, yes? But this is good news. Means you have the cutter.
Mamy faktycznie złe informacje, no. Plus dwa. Chociaż za chwilę ja zginę, nie? To by już było szczyt po prostu, nie?
Dobra, chyba tyle, nie? Lecimy, lecimy do środka. To, to... Tu nie ma chyba drugiej misji, po prostu, tak powiem. Jest tylko jedna ta, którą musimy w tym momencie zrobić. Okej. Jak zaspamimy sobie nad kosatką właśnie przycisk, który odpowiada za wlatywanie w przypadku prawa strzałka na padzie, to od razu nas przekieruje do tego, nie trzeba hamować. Także można zaoszczędzić jakieś pięć sekund po prostu. Przecinarka plazmowa udało się dostarczyć, czyli misja w terenie zakończona, co mi się bardzo, bardzo podoba. Mamy kolejne wyposażenie do napadu gotowe. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcineczku poradnikowym do napadów, bo mamy już tutaj proszę bardzo gotowe.
Well done with the plasma pen. Another villainous scheme for the rest, Capitan. So our villainous scheme can proceed, huh?
Także do następnego. Na razie, cześć. Bye.